Witam serdecznie, z tej strony Kacper Kobriński i...
Ania Leszczyńska.
Cześć Aniu, <laughs> miło Cię poznać. E, chcieliśmy wam powiedzieć, jak nam się podobał festiwal Top Trendy pierwszego dnia. Słuchajcie, ja o tym festiwalu dowiedziałem się niedawno, ponieważ nie oglądam telewizji, nie słucham radia i przyszedłem z ciekawości i powiem wam szczerze, było mega, a szczególne wrażenie na nas obojgu, ponieważ byliśmy tam razem, zrobiła, uwaga, kto?
Hej.
Hej, szczególnie, czyli Kasia Nosowska, polecamy Kasię Nosowską, naprawdę, nową płytę osiem, osiem, ja się popłakałem przy płycie osiem, a ja dwanaście piosenek.
I oczywiście hej, mega koncert jubileuszowy. dwanaście piosenek grali tak wczoraj i dla mnie jest mega, w ogóle Hej jest legendą. I także też e, Artur Andrus mi się bardzo podobał, uwielbiam tego człowieka i bardzo się cieszę, że sprzedał najwięcej płyt w, w tamtym roku w Polsce.
A a propos jeszcze Kasi Nosowskiej, chciałem powiedzieć, że w nas wszystkich tkwi nasza i wasza nadzieja.
Tak.
A oprócz jeszcze festiwalu Top Trendy pierwszego dnia, obok festiwalu Top Trendy, obok głównej sceny, była mała scena szkoły Music Collective, do której zapraszamy wszystkich, ponieważ jest to szkoła niesamowita. I tutaj za nami można zobaczyć owych muzyków z tejże szkoły. Graliśmy na festiwalu towarzyszącym i ten, kto był, ten wie, że było wspaniale, a ten, kto nie był, zapraszamy we wrześniu, ponieważ
Być może oni kiedyś wystąpią na Top Trendach, młode gwiazdy.
wczoraj był koncert zespołu Hey w składzie Kasia Nosowska i przyjaciele na festiwalu Top Trendy i chcielibyśmy wam y, zagrać, zaśpiewać tutaj ze zgromadzonymi muzykami małą powtórkę z wczoraj, tak, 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 tak właśnie.
Taka mała powtórka z wczoraj. Hej, teksański!
Hej Teksański, proszę bardzo, przenosimy się do tyłu, tam grają.
Zawiedziesz się. Herbata stygnie, zapada zmrok, a pod piórem ciągle nic. Obowiązek obowiązkiem jest, piosenka musi posiadać tekst. Gdyby chociaż mucha zjawiła się, mogłabym ją zabić, a później to opisać.
Zjawiła się. Takie właśnie rzeczy się dzieją na plaży zaraz obok festiwalu Top Trendy, na który zapraszamy. Tych, którzy byli, zapraszamy ponownie, a tych, którzy nie byli jeszcze, zapraszamy, żeby przyjechali, ponieważ
Zapraszamy na kolejne dni festiwalu. Jest ciekawie, naprawdę.
jest mega.
Sopot jest najlepszym miastem w Polsce.
Najlepsze miasto na świecie, nie bez powodu nazywane najbogatszym, ponieważ może i tu najbogatsi zjeżdżają, ale na pewno są to najbogatsze serca.
Ponieważ
Muzyczne, najbogatsze i artystyczne.
No mi się najbardziej podobał koncert Hey, na pewno spełnił moje oczekiwania. E, tak, Kamil Bednarek dał jeszcze fajny show. Kto tam jeszcze? No, no i Koma też fajnie zagrał, no.
Tak, generalnie
Generalnie tak, na nie przyszłyśmy i, się, Tak, tak, fajnie się bawiłyśmy.
I się nie zawiodłyśmy.
Wczorajszy koncert był bardzo fajny. W sumie niektóre zespoły troszeczkę mnie zawiodły, bo liczyłam, że wypadną lepiej, ale naprawdę było super. Teraz są fajne emocje, ponieważ zbliżamy się na następny koncert i dzisiaj zapowiada się na pewno lepiej, bo y, będą sławne gwiazdy, więc ja już nie mogę się doczekać.
Wrażenia były w ogóle rewelacyjne. Naprawdę, ten festiwal jest taki fajny.
Wczoraj tego, no naturalnie wczoraj, no przecież Big Cyc, nie? No jedny to było, to dwudziestopięcio chyba lecie naturalnie, jak pamiętam doskonale. No i dali czadu jak zwykle, na paru koncertach już byłem, no i pokazali to, co umieli, nie?
Wczorajsze koncerty były naprawdę rewelacyjne. Mhm. Hej, koncert po prostu odlot, totalny odlot.
Zaszokowany byłem y, y, wokalistką y, Peszek, no, no nie spełniła moich oczekiwań, o tak może powiem krótko, no.
Ale Andrus był świetny.
Tak, tak, tak. Zgadza się, masz rację, był świetny, zrobił to naprawdę super ekstra.
Wczorajszy koncert nam się bardzo podobał, oprócz oczywiście Marii Peszek. Nie lubię tej wykonawczyni, nie podobał mi się jej występ. Widziałam, że wielu y, publiczności też nie, bo wychodzili z tego y, pokazu. Natomiast cała reszta oprawa, w ogóle odnowiona Opera Leśna jest super piękna i dlatego dzisiaj właśnie tam zmierzamy. Jesteśmy z Olsztyna i bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj tam być razem.
Pan z Donguralesko, nie wiem, jak on się tam nazywa, bardzo zaczął przeklinać po swoim występie i publiczność była zdegustowana tym faktem, ponieważ no chyba y, starsza część publiczności nie była zadowolona, no i słyszałam, że nikt nie klaskał i to nie były fajne wrażenia, tak myślę, a reszty nie widziałam.
Widziałam występ pana Roguckiego, tak, śpiewał jakąś piosenkę, nie znam, przepraszam fanów, nie kojarzę, jakoś to nie moja muzyka. I później y, słyszałam też y, piosenki pani y, Nos- Tak, pani Nosowskiej.
Nosowskiej.
Ostatnią tylko znałam, tak kojarzyłam, ale widziałam, że jeszcze śpiewała z y, Anią Wyszkoni może? Może? No, to tak.
Ja myślę, że ta inicjatywa bardzo dobrze reklamuje miasto, chociaż coraz mniej młodych ludzi to ogląda, ale myślę, że jest to dobra reklama dla miasta Sopot i że wiele starszych osób ma z tego jakąś pociechę.